Dzień dobry, oglądają Państwo ostatnie w tym roku wydanie wiadomości telewizji Imperium dostępnej w sieci kablowej Imperium Telecom. W dzisiejszym wydaniu powiemy, jak bezpiecznie i rozrywkowo spędzić Sylwestra. Będzie też o niedoszłych artystach, którzy szpecą kolejne zabytki, a na koniec z przymrużeniem oka przyjrzymy się naszej pracy. Agnieszka Baron, zapraszam. Głupota podobno nie boli, ale może sporo kosztować, zwłaszcza jeśli ofiarą bezmyślnego wandala padnie zabytek. A tak właśnie stało się z murem przy starym kościele pod wezwaniem świętego Bartłomieja. Niedawno odrestaurowany mur został popisany przez nieznanych dotąd sprawców. Wydaje się, że okolice ulicy Toszeckiej nie mają ostatnio szczęścia. Niemal w tym samym czasie zniszczony został mural na ścianach garaży przy ulicy Floriańskiej. Malunek, o którym informowaliśmy w naszych wiadomościach, powstał dzięki współpracy Rady Osiedla i kibiców Piasta Gliwice. Wczoraj mówiliśmy o tym, gdzie kupować fajerwerki i petardy tak, aby nikomu nie stała się krzywda. Dziś z kolejnymi pytaniami zwróciliśmy się do Straży Miejskiej i Policji. Co zrobić, aby nie zakłócić dziś ciszy nocnej, no i jak nie trafić do policyjnego aresztu. Posłuchajmy z uwagą.
Straż Miejska będzie zabezpieczać Plac Krakowski, natomiast ta interwencja trafi na policję. Natomiast przypominamy, że cisza nocna jest o 22 i normy współżycia obowiązują. Natomiast jeżeli zamierzamy bawić się dłużej, a wiemy, że sąsiadka jest troszeczkę uciążliwa, to pójdźmy do niej, poprośmy, że dzisiaj będzie impreza do 2 w nocy, żeby była wyrozumiała i być może to spowoduje, że nie będzie zgłoszenia.
Co trzeba zrobić, żeby nie trafić na izbę wytrzeźwień albo do aresztu?
No ja myślę, że taka zasada złotego środka byłaby dobra. Wiadomo, że alkohol jest też dla ludzi, też go kiedyś wymyślono. Natomiast niektórzy nie potrafią po prostu pić. Policjanci w czasie zabaw sylwestrowych i noworocznych zatrzymują bardzo duże ilości pijanych kierowców też, ale i pieszych, szczególnie młodych ludzi, którzy bawią się na sylwestrowych zabawach. Tutaj dochodzi czasami do wychłodzenia organizmu, bo niektórzy są w takim stanie, że nie kontrolują siebie, swojego zachowania, stwarzają zagrożenie dla siebie samych, dla innych uczestników zabaw, dla członków rodziny. Tutaj policjanci często wywożą takie osoby do Izby Wytrzeźwień. I tutaj ciekawostka, praktycznie co roku Izba Wytrzeźwień jest przepełniona. Te osoby trafiają do policyjnego aresztu, że tak powiem, gościnnie.
Jeszcze może wróćmy do tej izby wytrzeźwień, bo tam pobyt nie jest darmowy. Ile kosztuje nocleg?
Szczerze powiedziawszy, przyznam, że nie znam stawki Izby Wytrzeźwień, ale jest to kwota około 200-250 zł. Podobnie sytuacja się ma z nietrzeźwymi, którzy trafią do policyjnej Izby Zatrzymań, czyli policyjnego aresztu. Tutaj też nie traktujemy ich ulgowo. Też tacy najczęściej panowie otrzymują rachunek, który trzeba uiścić i jest to kwota rzeczywiście dosyć duża, jak za tego typu warunki.
Wiemy już, jak się bezpiecznie bawić, teraz przychodzi czas na to, gdzie się bawić. Opcji jest wiele, od hucznych balów na 100, a nawet więcej par, po sprawdzone domówki. Jeżeli jeszcze nie mamy pomysłu na to, jak spędzić ostatnią noc w roku, zawsze możemy udać się na Plac Krakowski.
Na zabawę sylwestrową miasto Gliwice i impresariat Gliwickiego Teatru Muzycznego zapraszają na Plac Krakowski, kiedy to od 23 rozpocznie się tam zabawa taneczna pod gwiazdami przy dźwiękach największych przebojów muzyki rozrywkowej. Jednak muzyka nie będzie jedyną atrakcją tego wieczoru. Dla osób zgromadzonych na placu przygotowaliśmy pokaz mappingu oraz prawdziwą ferię świateł, które będą współgrały razem z utworami dochodzącymi z głośników. No i nie zabraknie również tradycyjnie pokazu sztucznych ogni o północy. W tym roku poszerzyliśmy ofertę, ponieważ na Placu Krakowskim muzyka będzie bardziej uniwersalna i te przeboje będą bardziej radiowe. Dla osób, które wolą troszeczkę bardziej konkretny rodzaj muzyki, muzyki klubowej, zaprosimy ich do hali namiotowej, która będzie ustawiona na terenie Politechniki Śląskiej w sąsiedztwie Placu Krakowskiego na dziedzińcu Wydziału Górnictwa i Geologii. I tam do zabawy będzie zagrzewała grupa DJ-ska Garden Beat.
Dzień dobry, Telewizja Imperium. Jak pan spędzi Sylwestra?
Myślę, że z znajomymi.
Ale gdzie?
W domu, na mieście. Zobaczymy.
Sylwestra, proszę panią, spędzę z synem, z synową i z wnukami.
Ale gdzie?
W mieszkaniu, w domu.
A na Sylwestra pod chmurką na Plac Krakowski pan się nie wybiera?
Tak, oczywiście, my się później wybieramy z całą rodziną. Idziemy, jak wnuczki, tam żona zostanie, a my z synami idziemy na ryneczek. Idziemy, to czy to co roku jest tak. Tylko że po prostu takiego, wie pani, kolacyjka, takie spotkanie bo wiadomo, <clears throat> szkła nie wolno brać, bo coś się stanie, a tak spokojnie pójść zobaczyć.
Tradycyjnie w pracy.
Co pan będzie robić tradycyjnie w pracy?
Uwieczniać, jak bawią się gliwiczanie.
Ostatnią noc w roku spędzę w domu z rodziną.
Czy rozumiem, do rodziny też się zalicza ten mały człowiek, tak?
Tak. Ten mały człowiek będzie spał, natomiast razem z narzeczonym będziemy spędzać sobie razem wieczór.
Plan ramowy ułożony, czy będzie spontanicznie przebiegać dzień, noc?
Myślę, że raczej spontanicznie. Zależnie od tego, czy będzie nam przeszkadzał w nocy, czy się będzie budził, czy nie.
Teraz możemy powiedzieć to śmiało, był to dla nas udany rok, który zleciał nam naprawdę szybko. Nie obyło się bez łez, ale na szczęście były to łzy śmiechu. Nie mogę pomidorowej jeść.
Ja mam dużo złych zdjęć, ale tak strasznego nie mam.
Damy sobie pauzę i tylko szybciej.
DJ Tomek. Tak się nazywał pan, który w mojej podstawówce prowadził sklepik szkolny, a po godzinach, to znaczy od 16 do 18, prowadził szkolne dyskoteki. DJ Tomek.
Tak, ale tacy są właśnie najlepsi.
Troszkę przyspiesz, nawet troszkę bardziej, bo lubię, wolę szybko, tak?
I tym tanecznym krokiem przechodzimy do bardziej poważnego podsumowania roku. W czwartek i w piątek po godzinie 17 zapraszamy na podsumowanie najważniejszych wydarzeń mijającego roku. A teraz czas najwyższy na wiadomości sportowe, które przygotował Radek Nosal.
Zanim przywitamy nowy rok, warto jeszcze powspominać stary. Czas na futsal. Drużyna Nbit w tym sezonie nie zawiodła i po wszystkich meczach rundy jesiennej znajduje się na pierwszym miejscu ligowej tabeli pierwszej ligi futsalu. Czy w kolejnym sezonie dołączy do zespołu GAW Gliwice na najwyższym szczeblu rozgrywek futsalu w Polsce? Oby, a tymczasem przeżyjmy to jeszcze raz. Najpiękniejsze bramki strzelone przez pretendentów do gry w Ekstraklasie.
Oczywiście nie tylko drużynom futsalu życzymy w nowym roku dużo pomyślności i spełnienia marzeń. A czego życzą sobie na nowy rok gliwiczanie?
Zdrowia, zdrowia, więcej niczego, wie pani, bo zdrowie jest najważniejsze teraz w tych czasach. Jest ciężko po prostu się dostać gdzieś. Sam wiem po sobie, czekałem tyle lat na zabieg. Także tylko zdrowia. Także Państwu też życzę wszystkiego dobrego. Pracy i zdrowia teraz się zazwyczaj tego życzy wszystkim.
Trochę odpoczynku.
Od pracy?
Też w ogóle odpoczynku. Tego samego wam życzę, aby trochę luzu było i można było czasami pogadać.
Przespanych nocy. <laughs> Najbardziej. No i nie wiem, pomyślności. <laughs>
Mijający rok był bardzo dobry, na pewno nie był gorszy niż ten poprzedni. W każdym razie życzymy mieszkańcom Gliwic dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności w nowym roku.
A czego mieszkańcy Gliwic i my możemy życzyć wam jako strażnikom?
Spokoju na służbie.
To wszystko, co przygotowaliśmy w ostatnim w tym roku wydaniu. Wyniki naszej codziennej pracy można śledzić całą dobę na stronie tvimperium.pl i na Facebooku. W imieniu swoim i redakcji życzę wystrzałowego Sylwestra i aby nowy rok był jeszcze lepszy dla Państwa. Do zobaczenia za rok.